Cześć, kochanie. <laughs> E, gdzie obiad?
No. Nie ma.
E, <laughs> jak to nie ma? <laughs>
No nie ma. Kiedy ostatni raz dostałam od ciebie kwiaty?
E, <laughs> e, e, no nie pamiętam. <laughs>
To ja nie pamiętam, na którą miałam ci zrobić obiad.
Czekaj, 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 czekaj. Znowu przeczytałaś jakiś durny artykuł w tej swojej durnej gazecie i chcesz je przenieść do naszego życia?
Nie, no to twoja gazeta nam pomaga w związku.
Po, po, dawaj to, dawaj to. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, o, a, a. Mhm, mhm. czterdzieści sposobów, jak z męża kozaka zrobić pantoflarza. <laughs> A, kochanie, no skoczę ci po stoperan, wiesz? Skoczę ci po stoperan.
Ale po co mi stoperan?
No bo chyba cię posrało! Co to za bzdety?
Bzdety? Bzdety? Ja ci pokażę bzdety. Dawaj tą twoją gazetę.
No to, to, o proszę, szukaj, szukaj, proszę bardzo.
Dawaj. Proszę bardzo. Proszę. sześćdziesiąt dziewięć sposobów podawania piwa przez twoją kobietę. O nie!
Można przeczytać coś pożytecznego?
O nie! Zapomnij, że w naszym domu pojawi się piwo. Zresztą alkohol żadnych spraw nie rozwiązuje.
Mleko też nie.
To co się niby rozwiązuje?
But. <laughs>
Haha. Dobra, przejdźmy dalej.
No.
Sport. Rozgrzej swą kobietę, zrób kaloryfer.
A tam.
O, proszę, jednak jest coś pożytecznego.
Co pierdoły. Ja tam zamiast na jakość to poszedłem na ilość, wiesz?
O, a co, chcesz mieć kachlok?
Nie, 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 nie. Mm, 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 mm. Uwaga. Tadam! Zrobiłem sobie boiler. <laughs> Dobry gospodarz trzyma konia pod dachem.
Tak. Otwórz stajnię temu koniowi spod tego dachu. Sorry, <laughs> kucykowi.
Jak zwalczyć celulitis i zmarszczki w czternaście dni?
Roman? Roman, uważaj, bo grasz o weekend bez migreny. Ale poczekaj, poczekaj. Proszę. Jak twoja partnerka śpiewa? Czyli podaruj jej świetny orgazm. A tymczasem co? Daj mi tutaj. Co ja mam? Stary niedźwiedź mocno śpi, on zasypia w czasie seksu. Poradnik.
Wiesz co, moja gazeta jest bynajmniej prawdziwa, wiesz? No bo o, o, tu otwieram stronę i patrz, i tak przy, piszę. E, chcesz przypakować, twój przyjaciel na siłowni pomoże ci. No i tu są takie rady, nie? I o, albo to, e, zepsuł ci się samochód, dzwonisz po kumpla i odwozi cię i tak dalej, i tak dalej, nie? I teraz patrz, i teraz biorę twoją gazetę, no dawaj, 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 potrzymaj moją, Jezus, kochana jesteś. I teraz, o, no tu to w ogóle jest, o, no, pierwsze. Twój mąż doprowadza cię do dołka. Twoja przyjaciółka, psycholożka pomoże ci.
No tak.
Przytyłaś pięć kilogramów w czasie wakacji. Twoja przyjaciółka, dietetyczka pomoże ci. O, albo ten. E, masz źle dopasowany szalik do całego ubioru. Twoja przyjaciółka, stylistka pomoże ci. A ty, Gocha, co? E, Agnieszka pracuje w spożywczaku, tak? E, Kasia jest fryzjerką i Agata pracuje w spożywczaku. Tak samo. To według tej gazety to ty nie masz przyjaciół.
Dobra, no, no koniec.
Mhm.
Yy, lepiej tam przeczytaj swój horoskop dotyczący miłości, proszę bardzo.
To czekaj, czekaj, tylko muszę się znaleźć. Gdzieś tutaj byłem. Gdzie... O, jest, jest. Baran.
No widzisz, to już nawet gwiazdy wiedziały, kim będziesz. No czytaj.
No dobra, czekaj. E, miłość. Po długich kłótniach z twoją lubą czas na namiętny seks. Weź jej klitoris i działaj, króliczku.
No.
Gocha, co ja mam wziąć twoje tabletki na wrzody?
Roman, czy ty nie widzisz, że nasze życie seksualne się rozkłada?
Nasze życie... Gdzie? Jak?
No normalnie ja rozkładam nogi, ty rozkładasz ręce.
<laughs> No dobra, tam... O, weź mój horoskop, zobacz, tam, tam jest coś takiego. A co?
To tu był.
O, to jak chcesz, no dobra, no. Słucham, słucham, słucham.
Eee, po długich kłótniach y, czas zatankować na najbliższej stacji. Nie rozumiem.
Tak jest. E, kochanie, wyjaśnię ci. E, czas teraz zatankować Chmielne dziewięć pięć na stacji Papterapia. Pa.
E, kochanie, poczekaj chwileczkę. Chodź, chodź, chodź.
<laughs> A co się stało? Co, co?
Weź gazetę ze sobą.
A po co mi gazeta?
I tą, i tą.
A co?
To będzie ostatnia naga babka, jaką zobaczysz w ten weekend.
Ej, we, ej, weź, ja żartowałem, ej, kochanie, kochanie!